Wszystkich Was serdecznie witamy na naszej tradycyjnej już belonadzie. Czy ktoś z Państwa wie być może, która to belonada w Pucku się odbywa? Zgaduj, zgadula. Kto będzie wiedział, dobrze powie, ma nagrodę. 10. Do 3 razy sztuka. Nie, nie 10. Belonę, rybę, bohaterkę belonady łowili nasi przodkowie, łowimy my i pewnie jeszcze łowić się będzie, chociaż sytuacja w zatoce niekoniecznie jest najlepsza dla ryb w tej chwili, ale no, czymś się musimy wyróżniać, czymś musimy przyciągać, a to jest coś rzeczywiście wyjątkowego w skali kraju, że tylko do Zatoki Puckiej i Gdańskiej przypływa na kilka tygodni belona, która tutaj przybywa na tarło. No i to jest ten okres, kiedy musimy o niej opowiadać, a jest specyficzna nie tylko dlatego, że dla wędkarzy jest fascynująca, bo jest taka krnąbrna, waleczna, ale też dlatego jest ciekawa, bo ma zielone ości, więc jest jakiś tam wyróżnik, prawda? I ona jest przez nas znana od dawna w różnych postaciach, jako świeża, w galarecie, wędzona, smażona. I teraz chcielibyśmy też, żeby inni mogli też tego wypróbować i żeby zrobiła się znana. Dzięki temu my się promujemy, opowiadamy o belonie. A co jest ważne, to to, że już od 19 lat nasze koło wędkarskie numer 68 organizuje zawody ogólnopolskie, ale takie zawody, w których też z zagranicy osoby biorą udział.
19. ogólnopolską belonadę uważamy za otwartą.
Wielkie brawa! Wielkie brawa, dziękujemy. Pani burmistrz Hanna Pruchniewska i pan Longin Kobiela, prezes koła numer 68 Polskiego Związku Wędkarskiego. Pożegnajmy ich jeszcze raz brawami wędkarzy, bo oni wypływają.
Pierwsza belonada, która to nie była ogólnopolska, tylko belonada koła, została przeze mnie zorganizowana w 1985 roku, 1985 roku i trwa nieustannie do dzisiaj. Nawet mimo to, że był COVID, to myśmy ją zrobili z brzegu. Belona, proszę Państwa, kiedyś w tych tamtych latach ona była rybą, dużo jej było, ale ona nie była odławiana, bo ludzie jej tak mocno nie znali. Tylko tutaj nasi mieszkańcy tutaj naszego regionu wiedzieli, co to jest ryba belona, jak ona wygląda. Wszyscy inni, jak przyjeżdżali tutaj do nas w czasy coś takiego, to mówią, panowie, przecież to jest chora ryba, bo ona ma niebieskie, zielone ości, nie? Ryba, proszę Państwa, jest bardzo smaczna, obojętnie w jakiej postaci, czy w galecie, czy po grecku, wędzona, najlepsza, jak ona jest ciepła. Fenomenalna. W tym roku na belonadę zapisało się, wpłaciło 44, 47 było chętnych, jest w tej chwili 47, ale 3 osoby towarzyszące. Także jesteśmy pod pełnym wrażeniem, że jest taka duża frekwencja.
So we say up to The sun, till we found the sea of green, and we live beneath the waves our yellow submarine. We are living in a yellow submarine, yellow submarine, yellow submarine. We are living in a yellow submarine, yellow submarine, yellow submarine. And our friends are all aboard, many more of them live next door. And the band begins to play. We are living in the yellow submarine, yellow submarine, yellow submarine. We are living in the yellow submarine, yellow submarine, yellow submarine.